Ksiądz Grzegorz mówi takie coś, że zdrowa duchowość jest wtedy, kiedy jest zdrowa osobowość. Czyli nie da się oddzielić tych wymiarów od siebie, duchowości i psychologii. Nie da się ich po prostu rozdzielić.
Czyli jeśli widzę, że pójście za moimi poruszeniami wewnętrznymi, które postanowiłem potraktować poważnie, prowadzi mnie do czegoś takiego powolutku, ale krok po kroku ja jednak coraz bardziej się integruję, coraz bardziej jestem zdrowy, coraz bardziej tak dojrzewam po prostu.
Tak. Na przykład mam mniejsze objawy nerwicy, łatwiej mi budować relacje, nie? Czuję, że jest jakoś taki dojrzalszy sposób, w jaki komunikuję się z ludźmi i tak dalej, nie? Te weryfikatory, relacje z ludźmi, z Bogiem i z samym sobą, nie? One gdzieś nawzajem się przenikają.
I ogólnie można powiedzieć, że dobrze się dzieje. I to z boku powinien ktoś zauważać, nie?
Tak.
To nie jest takie, że subiektywnie mi jest lepiej ze sobą. Bo jest druga opcja taka, że ufanie w swoje jakieś wewnętrzne przeżycia sprawia, że ja jakoś tak gorzej funkcjonuję. Z ludźmi jest gorzej. To powinno mówić o tym, że na pewno warto sprawdzić z kimś rozsądnym, czy to, czemu ja oddaję władzę w mojej głowie, w dobrą stronę mnie prowadzi. Nie?
To jest ta starożytna już, nie? Ojców pustyni znowu zasada, że nawracamy się w samotności, ale weryfikujemy to nawrócenie we wspólnocie, w relacji.